Cześć chłopaki, dzisiaj zebrałam dla was kilka produktów, które na pewno was zaskoczą. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale uwierzcie mi, będzie co oglądać do samego końca. Wszystko zostanie ujawnione po piosence przewodniej.
Numer 5. Siłownia Chicco dla dzieci, z muzyką i delikatnymi światłami, zawiera 5 odłączanych gier z tworzywa sztucznego i materiału. Mata zapewnia dziecku relaks dzięki muzyce klasycznej i łagodnemu oświetleniu oraz zabawę dzięki stymulującej muzyce klasycznej i aktywnym światłom. Głośność można regulować. Mata o wymiarach 76 cm na 76 cm z miękką wyściółką. Doskonały pomysł na prezent. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer 4. Siłownia dla dzieci zapewnia rozrywkę dzieciom od niemowląt do małych dzieci dzięki światełkom, dźwiękom i muzyce. Pomaga dziecku rozwijać umiejętności motoryczne, równowagę i koordynację. Światła, dźwięki i muzyka pomagają stymulować zmysły dziecka. Ściany można podnieść, aby stworzyć zamknięte środowisko do zabawy. W środku mnóstwo wesołych zwierzątek, torba tematyczna i kolorowe piłeczki. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 3. Sala gimnastyczna wyposażona jest w miękki dywan z dwoma wyściełanymi i elastycznymi pałąkami, elektroniczne centrum aktywności ze światłami, dźwiękami i wieloma melodiami. Trzy zawieszki. Kaczuszka to praktyczny uchwyt, słoneczko to słodka grzechotka, a kotek ma małe nietłukące się lusterko. Elektroniczne centrum aktywności w kształcie małego domku odtwarza wiele piosenek. Kojec stymuluje wzrok, zdolności motoryczne i ciekawość dziecka dzięki żywym kolorom i sympatycznym postaciom. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 2. Wyściełany dywan w wesołe wzory i jaskrawe kolory z miękką poduszką w kształcie jeża. Wyposażony w bar do zabawy i panel elektroniczny, który oferuje dziecku wiele różnych zajęć. Na pałąku zabaw znajduje się 7 wielofunkcyjnych zawieszek. Lusterko, grzechotka, plastikowe kółeczka, żabka i tym podobne. Panel elektroniczny ma wielokolorowe, gasnące światło. Panel elektroniczny ma wielokolorowe światło z efektem wygaszania, 25 minut ciągłej muzyki i wcześniej nagrane efekty dźwiękowe. Link do tego produktu znajduje się w opisie.
Numer 1. Dżungla reaguje na ruchy dziecka muzyką, dźwiękami i tańczącymi kolorowymi światełkami. Do leżenia na brzuszku lub na brzuszku można dołączyć do 10 aktywności i zabawek. Oszronione motyle poruszają się po dotknięciu przez dziecko, uruchamiając światełka, muzykę lub dźwięki. Do maty lub żyrafy można przymocować zabawki, aby zachęcić dziecko do siadania. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.